Za nami dziewiąta kolejka zamojskiej klasy okręgowej. Rozgrywki ligowe rozkręciły się na dobre. W weekend zobaczyliśmy kolejne bardzo ciekawe mecze i sporo bramek. Najbardziej emocjonująco było na pewno na stadionie w Łaszczówce, gdzie miejscowa Pogoń podejmowała Roztocze Szczebrzeszyn. I właśnie od relacji z tego spotkania rozpoczniemy nasz dzisiejszy program, ale zanim to nastąpi, chciałbym zaprezentować jeszcze Państwu koszulkę, którą wygrał Wojtek Serafin, zwycięzca naszego konkursu. Jeszcze raz gratulujemy Ci serdecznie. A już teraz zachęcam wszystkich do obejrzenia kolejnego wydania magazynu ligowego. Mariusz Polowy, witam i zapraszam.
Najbardziej emocjonujący pojedynek obejrzeli kibice w Łaszczówce, gdzie miejscowa Pogoń podejmowała lidera rozgrywek Roztocze Szczebrzeszyn. Przez prawie cały mecz prowadzili zawodnicy z Łaszczówki. W 11 minucie gola strzelił Mateusz Cywka, a 10 minut później na 2-0 podwyższył Łukasz Hałasa. Goście załatwili sprawę w 10 ostatnich minut. W 81 minucie kontaktową bramkę zdobył Paweł Lipiec, chwilę później do remisu doprowadził Przemysław Gałka, a w samej końcówce ku zdumieniu wszystkich obecnych na stadionie zwycięstwo Roztoczu dał Wojciech Mazur. Gospodarze mogą mówić o prawdziwym pechu, a przyjezdni dzięki temu zwycięstwu umocnili się na pozycji lidera. Pogoń Łaszczówka, Roztocze Szczebrzeszyn 2-3. W niedzielne popołudnie Beniaminek z Bełżca po wyjazdowej porażce z Roztoczem Szczebrzeszyn podejmował na własnym boisku kolejnego groźnego rywala Ładę Biłgoraj. Goście groźni byli wyłącznie w przedmeczowych zapowiedziach, bo na boisku po raz kolejny trochę zawiedli. Pierwsza połowa zakończyła się bezbramkowym remisem, chociaż piłkarze Łady próbowali zagrozić Orkanowi. W 15 minucie doskonałej okazji nie wykorzystał Damian Rataj, który w sobie tylko znany sposób zamiast oddać strzał podał piłkę bramkarzowi Orkanu. Gospodarze również mieli swoją szansę, ale Karol Kłos przegrał sytuację sam na sam z Marcinem Strzelczykiem. Druga odsłona rozpoczęła się od zdecydowanych ataków Łady. W 57 minucie Marek Pyda wykorzystał dobre prostopadłe podanie i otworzył wynik tego spotkania. Niespodziewanie zdobyty gol nie spowodował, że Łada nabrała wiatru w żagle. Przeciwnie, podopieczni Ireneusza Zarczuka cofnęli się do obrony, co dość szybko się zemściło. W 72 minucie Damian Łakus przy biernej postawie obrońców gości strzałem głową doprowadził do remisu. Do końca spotkania żadnej z drużyn nie udało się przechylić szali zwycięstwa na swoją stronę.
Mam tutaj duże pretensje do zawodników. Prowadzimy 1-0 i w zasadzie no, do tego momentu nadajemy ton grze, atakujemy, gramy w miarę ofensywnie, nie dopuszczamy przeciwnika do jakichś sytuacji. No i nagle Cofamy się i cofamy się całkowicie niepotrzebnie. No i tracimy bramkę ze stałego fragmentu gry, co powoli staje się naszą bolączką. Ostatnio ze Sokołem Zwierzyniec dwie bramki, dzisiaj kolejna. Jakaś bojaźń, brak koncentracji. No i niestety straciliśmy się 2 punkty.
Trener Orkanu Artur Jaremko był zadowolony ze zdobytego jednego punktu.
Dokładnie tak, my się cieszymy z tego zdobytego punktu na swoim boisku z tak renomowanym przeciwnikiem, jaką jest niewątpliwie Łada Biłgoraj, także cieszymy się bardzo. My na ten mecz wyszliśmy bardzo zmotywowani, oczywiście szczegółowa analiza gry przeciwnika, tak samo myśmy wiedzieli dokładnie, jak Łada gra, czym dysponuje, gdzie są jej mocne, gdzie słabe punkty, no i staraliśmy się gdzieś temu przeciwstawić. No udało się po prostu, udało się, bo mówię, no szczęścia też troszeczkę nam dzisiaj dopisało.
Po meczach z Roztoczem i Ładą przed zawodnikami z Bełżca kolejne bardzo trudne mecze.
No teraz taki układ gier w terminarzu, że no same te drużyny, że tak powiem, z czuba, prawda, które gdzieś tam tych meczy nie przegrywają. No będziemy walczyli po prostu. My nie mamy nic do stracenia, powiem tak. My jesteśmy Beniaminkiem, w każdym meczu na pewno nie występujemy w roli faworyta, więc wychodzimy, walczymy. Młodzi chłopcy, zespół pokazał dzisiaj charakter, także myślę, że taki wynik u siebie z Ładą zmotywuje ich jeszcze do lepszej gry i do cięższej pracy gdzieś tam na treningach.
Orkan Bełżec, Łada Biłgoraj 1-1. W Różańcu gospodarze zanotowali kolejne bardzo przekonujące zwycięstwo. Pokonali Kosmos Józefów aż 7-1. Początek wcale nie wskazywał na to, że goście wrócą do domu na tarczy, ponieważ to oni pierwsi zdobyli gola. W 11 minucie do siatki Gromu trafił Dariusz Paniak. 10 minut później było już jednak 1-1 i od tego momentu bramki zdobywali już tylko zawodnicy Gromu Różaniec. Na listę strzelców wpisali się trzykrotnie Kaproń, dwa razy Kusiak, a po jednym trafieniu dołożyli Wojtowicz i Larwa. Wynik Gromu zrobił wrażenie.
W naszym programie czas teraz na rozmowę z gościem w studiu, jak zwykle, a dziś naszym gościem jest trener Gromu Różaniec, pan Bogdan Antolak. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, bardzo miło.
Panie trenerze, na początek oczywiście gratuluję wielkiego wyniku, 7-1 zwycięstwo z Kosmosem Józefów, choć w pewnym momencie, znaczy na początku meczu, to Kosmos pierwszy strzelił bramkę. Nic nie zapowiadało na samym początku aż tak wysokiego zwycięstwa Gromu. Proszę powiedzieć, jak to się stało.
To prawda, przed meczem podejrzewałem, przewidywałem, w jaki sposób może się zachowywać Kosmos Józefów. No niestety moje przewidywania nie sprawdziły się. Bardziej podejrzewałem, że przejdzie do obrony, od początku będzie się bronił i będziemy musieli tą zaporę przebić. No jednak zupełne zaskoczenie, ponieważ no, Kosmos bardzo odważnie, uważam, że aż za odważnie, rzucił się na nas, co w konsekwencji mogło w 11 minucie było 1-0, a powinno być 3-0 dla Kosmosu. Stworzyli sobie bardzo ładne sytuacje. Niestety ich nie wykorzystali, bo gdyby to zrobili, to bylibyśmy w opałach. No, ale później ta Ta zbyt odważna taktyka spowodowała, że no po 15 minutach opadli z sił. Wysoki pressing, jaki zastosowali, no niestety nie byli przygotowani na bieganie 90 minut w takim tempie. No, opadli z sił, no i my zaczęliśmy się rozpędzać, rozpędzać, no i w konsekwencji 7-1, ale to można powiedzieć najniższy wymiar kary już, bo sytuacje się mnożyły. W drugiej części spotkania weszli młodzi chłopcy, którzy podtrzymali tempo. No ta skuteczność spowodowała, że 7-1 to duży wynik, cieszący, mogło być więcej.
Ale myślę, że jest pan przede wszystkim zadowolony z tego, że te sytuacje bramkowe, które Grom sobie stwarza, są wykorzystywane. Przede wszystkim właśnie po prostu zamieniane na gole. Wiem, że niektóre drużyny mają z tym problem.
Narzekam oczywiście na skuteczność, bo chciałbym, żebyśmy wygrywali jak, jak, jak najwięcej za każdym razem. No jednak to widać po tabeli, widać po ilości strzelanych bramek. Jesteśmy najbardziej bramkostrzelną drużyną. Nie wiem, czy z racji tego, że zawsze byłem napastnikiem, czy ofensywnym pomocnikiem i ciągnie bardziej do ataku niż do obrony, więc drużynę nastawia bardzo ofensywnie. Zdaję sobie sprawę, że no, drużyna buduje się od tyłu i od obrony. No jednak we krwi mam atak i to moja drużyna się tym cechuje, że przez ostatnie wiele, no praktycznie przez wszystkie lata to tych bramek mamy dużo strzelonych. Gorzej troszeczkę z przejściem do obrony. No nad tym pracuję, żebyśmy jeszcze mniej tracili bramek i wtedy można coś fajnego zrobić w Różańcu.
No i kibice na pewno zadowoleni, że mogą tyle bramek <laughs> zobaczyć.
To prawda, emocji zawsze jest dla kibiców z Różańca. Wygranie meczu 1-0 to żaden wynik. Potrzebują dużo strzałów, dużo emocji, dużo bramek. No i staramy się to zapewnić.
Grom Różaniec zajmuje obecnie trzecie miejsce w tabeli rozgrywek, chociaż wiemy, że te punkty, które traci do Wiktorii, 1 punkt i do Roztocza 2 punkty, jeśli dobrze pamiętam, 3 punkty, aha tak.
Tak. 3 punkty.
To żadna strata, prawda, to szybko można odrobić, ale kiedy się będzie grać dalej na tak wysokim poziomie, tym bardziej, że teraz ciężkie mecze przed Gromem Różaniec.
Tak, mamy trzecie miejsce. Dla mnie co najważniejsze, ta strata to żadna strata, ponieważ z Wiktorią gramy jeszcze, czyli do zdobycia 3 punkty. Z Roztoczem gramy u siebie do zdobycia 3 punkty. Niedawno w meczu pucharowym w Szczebrzeszynie poradziliśmy się, tam był remis, ale rzuty karne wygraliśmy, więc psychicznie jesteśmy mocni, potrafimy grać, więc wszystko jeszcze jest w naszych rękach, możemy na koniec rundy mieć pierwsze miejsce, ale tak jak pan mówi, przed nami ciężkie mecze. Wszystkie ciężkie mecze, ta końcówka to taki finisz rundy i będzie ciężko, ponieważ no, kilka mocnych drużyn przed nami, Roztocze, Wiktoria. Także, no i nie można lekceważyć żadnych z pozostałych Ostoi Skierbieszów, która też musi zdobywać punkty do Bełżca.
Szczególnie, że w ostatnim meczu właśnie z Wiktorią Ostoja naprawdę dobrze się zaprezentowała.
Tak, 2-1 to dobrze się zaprezentowała. W Bełżcu trudny, trudny teren też do wygrania. Także no, musimy być skoncentrowani do końca, zmobilizowani. Z optymizmem patrzę w przyszłość, bo drużynie oprócz ubytku Łukasza Kusiaka, który wrócił za granicę, kadra trenuje, jest na miejscu.
Nie mam jakichś tam ubytków większych, więc jak gdyby z pełnymi siłami przystąpimy do tych meczów.
A jakie cele zakładacie sobie na cały ten sezon? Czy Grom chce wreszcie awansować do czwartej ligi?
Znaczy pierwsza runda, jak najwięcej punktów, ścisła czołówka, to jest cel. Tutaj przynajmniej punkty, chcę mieć jak najwięcej punktów. No i w rewanżowej rundzie, jeżeli okaże się, że jesteśmy wysoko, no to ten cel będzie awans. Tylko że najpierw, żeby nie rozpalać za bardzo i presji na siebie samym, na drużynie, na zawodnikach, nie wywierać tej presji, to teraz mamy wygrywać mecze. W tej rundzie mamy wygrywać mecze, no ale w głowach no, ten upragniony awans, który ucieka nam co roku, zawsze czegoś tam brakuje, no byłby zwieńczeniem 60-lecia klubu w następnym roku, także no fajnie byłoby to uczcić awansem, ale to jest sport i to nie zachcianki, tylko umiejętności, determinacja spowodują, czy to my będziemy, czy chętnych jest sporo.
No właśnie, kilka drużyn co najmniej ostrzy sobie kły na to, żeby <laughs> właśnie być na pierwszym miejscu, co zresztą widać po sytuacji w tabeli. W czołówce wielki tłok <laughs> i po każdym meczu sytuacja może zmienić się diametralnie. Ja oczywiście życzę awansu drużynie Gromu Różaniec, ale proszę powiedzieć, czy klub, czy w ogóle jesteście gotowi na to? Piłkarsko myślę, że pewnie tak, a organizacyjnie udałoby się czwartą ligę utrzymać?
No i tak, czwarta liga nie jest aż, to nie jest jakieś takie, nie są aż takie wielkie wymagania, które nie moglibyśmy spełnić. Nowo wybudowany budynek obiektu przepiękny, potężny, w środku no poziom bardzo wysoki. Drobne poprawki jeszcze, chodzi tam konkretnie o strefy kibica, to jest do zrobienia i nagłośnienie, dorzucenie tego, co jest w Różańcu. I te standardy czwartoligowe, wymagania czwartoligowe byśmy spełnili. Burmistrz również pewnie pieniądze liczy, ale też dał sygnał, że jeżeli będzie taka potrzeba, to trochę głębiej do kieszeni zaglądnie.
I mielibyśmy wreszcie drużynę czwartoligową z naszego powiatu. Trochę wstyd, trzeba powiedzieć, prawda, że cały powiat, a nie mamy na tym poziomie.
Tak. Wiadomo, że z zespołem jako trener chcę walczyć o najwyższe cele, chcę wygrywać okręgówkę, chcę wygrywać czwartą ligę i dalej, to nie ma o czym mówić. A jednak zdaję sobie sprawę, że mieszkam w małej miejscowości i żeby piłka nożna była dobrze zorganizowana, to jednak no, centralnym punktem jest Biłgoraj. Tu są ludzie, tu są możliwości, tu są sponsorzy. No i na takie miasteczko jak Biłgoraj i powiat biłgorajski, brak czwartej ligi to jest taki no dla mnie trochę minus, bo jesteśmy z tyłu za Hrubieszowem, za Tomaszowem, za Zamościem, a uważam, że no nie mamy mniej zdolnej młodzieży, nie mamy mniej zdolnych trenerów, tylko odpowiednio to zorganizować i myślę, że Starać na trzecią ligę co najmniej.
To może wystosujemy taki apel w zasadzie nie wiem, do kogo go stosować, bo czy do władz powiatu, czy po prostu dla wszystkich miłośników chyba piłki nożnej w naszym powiecie, żeby jakoś zmobilizować się, łączyć swoje siły, może wpaść na jakiś dobry pomysł na to, żeby trochę podźwignąć tą piłkę nożną w naszym powiecie.
No myślę, że nie wiem, czy to mogę powiedzieć, ale myślę, że no starostwo wydaje fundusze, gminy wydają jakieś fundusze. Gdyby to było ukierunkowane na jakiś jeden wspólny cel dla dobra powiatu, na pewno byłoby to z korzyścią. Myślę, że spotkanie trenerów powiatu biłgorajskiego, no mamy wicestarostę, który zajmował się tymi problemami sportowymi, mógłby zorganizować spotkanie i siąść, popracować, żeby gonić inne powiaty, a nawet ich wyprzedzać. Na pewno jakbyśmy razem się spotkali, porozmawiali, to no, byłby fajny efekt z tego.
Wierzę, że takie spotkanie kiedyś nastąpi. Myślę, że to bardzo dobry pomysł i tak jak mówię, mam nadzieję, że uda się coś w tym temacie zrobić. A ja mam jeszcze jedno pytanie do pana. Tydzień temu gościliśmy tutaj w naszym studiu znanego działacza sportowego z regionu, pana Lucjana Kupczaka, i rozmawialiśmy sobie <clears throat> troszeczkę o poziomie gry właśnie na tym etapie rozgrywkowym w klasie okręgowej. Uznaliśmy wspólnie, myślę, że ten poziom troszeczkę jest jakby coraz niższy z roku na rok. Czy pan też jest tego zdania, czy nie? Od lat jest pan trenerem, mimo młodego wieku jest pan od lat trenerem już piłki nożnej.
A nie, zgadza się. Mam zupełnie inne zdanie. Do tej pory były drużyny na poziomie czwartej ligi, wcześniej jeszcze przecież kiedyś Łada Biłgoraj, trzecia liga, no, Sól, czwarta, trzecia liga. Te drużyny, które były w wyższej lidze, powodowały no, większą determinację, wymuszały wyższy poziom i jeżeli patrzymy przez pryzmat tych drużyn, no to tak, to mieliśmy te drużyny. Ale to też niekoniecznie ludzie byli z naszego powiatu, tutaj z naszego okręgu. Ci ludzie poodchodzili, no i mamy to, co mamy od wielu lat. Po prostu się poziom wyrównał, jest na tym samym poziomie. Patrząc na swoich zawodników, od iluś lat ten Grom gra w lidze okręgowej i poziom się u mnie nie obniża. Nie obniża, wchodzą młodzi chłopcy na tym samym poziomie, co ci starsi. To jest wyrównany poziom i od wielu lat, tak uważam, stabilny. Nie ma tej dominującej drużyny, w której grali zawodnicy najlepsi, który było widać ten wyższy może poziom, o którym pan Kupczak myślał. Generalnie ten sam poziom.
Czyli znów wracamy do tego problemu właśnie stworzenia dobrego klimatu do piłki nożnej w naszym regionie, żeby mieć tą dobrą drużynę w wyższej klasie rozgrywkowej, gdzie mogliby no, po prostu młodzi zawodnicy awansować, tak?
Na pewno wyższy poziom rozgrywkowy wymusza inne zachowania, inne standardy, prawda? Ilość treningów, jakość tych treningów. No i to podnosi poziom. Jeżeli będziemy się kopać w okręgówce wszyscy no, tutaj z naszej okolicy, no to ten poziom będzie na poziomie ligi okręgowej, ale jak wymusimy poprzez, mówię, Przez awans drużyny, poprzez no, dorównanie tym lepszym, no to poziom się podniesie automatycznie i rywalizacja będzie większa.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę. Na koniec jeszcze już tradycyjnie w naszym programie będziemy losować. Poproszę pana o wylosowanie jednej osoby, która otrzyma od nas nagrodę. Proszę zamieszać Szczęśliwie dla kogoś.
Proszę. Proszę.
Już. Dziękuję bardzo. I będzie to nasz widz o niku <laughs> Fenek 18. Fenek 18. Gratulujemy serdecznie naszemu zwycięzcy. Już będziemy przygotowywać dla Ciebie super koszulkę od nas. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz Panu bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Państwu tylko przypomnę, że naszym gościem był dzisiaj trener Gromu Różaniec Bogdan Antolak. Dziękuję bardzo. A teraz oczywiście zobaczmy relacje z kolejnych meczów.
W Tarnogrodzie Wiktoria Łukowa-Chmielek podejmowała niżej notowaną Ostoję Skierbieszów. Goście pokazali się jednak z bardzo dobrej strony i nawiązali walkę z faworyzowanym rywalem. Pierwsza połowa należała do gospodarzy. Dwie bramki na samym początku i tuż przed zakończeniem tej odsłony strzelił Mateusz Staroń. Gol dla Ostoi padł w 56 minucie. Zdobył go Tomasz Nowak. Wiktoria Łukowa pokonała Ostoję Skierbieszów 2-1. Gospodarze zdobyli kolejne cenne punkty, a zawodnicy ze Skierbieszowa mimo przegranej zaprezentowali się bardzo dobrze i pokazali, że zasługują na zdecydowanie wyższe miejsce w tabeli. Na stadionie w Tyszowcach miejscowa Huczwa podejmowała Granicę Lubycza Królewska. To, że obydwu zespołom na razie wiedzie się nie najlepiej, dodawało tylko smaku temu meczowi. Spotkanie mogło się podobać, bo padło aż 6 bramek. Do 75 minuty Huczwa wygrywała 4-0 po golach Ziółkowskiego, Siomy i dwóch trafieniach Maliszewskiego. Pod koniec Granica obudziła się z letargu i dołożyła od siebie jeszcze dwa gole Kulpy i Hojny. Huczwa Tyszowce, Granica Lubycza Królewska 4-2. Igros Krasnobród na własnym boisku podejmował Omegę Stary Zamość. Jak przystało na pojedynek dwóch sąsiadujących ze sobą w tabeli drużyn, rywalizacja zakończyła się remisem. Szkoda tylko, że bezbramkowym.
W pozostałych meczach Olimpia Miączyn przegrała u siebie z Koroną Łaszczów 0-2. Pierwszego gola zdobył Damian Rój, a samobójcze trafienie zaliczył zawodnik Olimpii Paweł Kaczoruk. Sokół Zwierzyniec wygrał z Włókniarzem Frampol 5-0. Najpierw do bramki gości trafił Tomasz Malesza, a potem po dwa gole dołożyli Emil Kniaziowski i Marek Szozda. W tabeli na pierwszym miejscu umocniło się Roztocze Szczebrzeszyn, które ma już na koncie 22 punkty. Tylko dwa oczka mniej ma Wiktoria Łukowa-Chmielek. Trzeci jest Grom z 19 punktami. Korona i Łada mają po 17 oczek. Dalej Pogoń Łaszczówka i dołączający do czołówki Sokół Zwierzyniec. Ostatnie miejsce w tabeli opuściła Huczwa Tyszowce, która wyprzedza już Granicę Lubycza Królewska i Olimpię Miączyn.
Coraz ciekawiej robi się na stadionach i boiskach zamojskiej klasy okręgowej, co oczywiście nas wszystkich jako kibiców bardzo cieszy. W naszym programie to już wszystko. Dziękuję bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Przypominam jeszcze o odwiedzaniu naszego profilu na Facebooku facebook.com/magazynligowy oraz zachęcam do przysyłania maili w kolejnej edycji naszego konkursu. Tym razem typujemy 10. kolejkę spotkań zamojskiej klasy okręgowej. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.